Witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, cóż to się dzieje na tym nieszczęśliwym świecie? Ktoś taki jak Konstanty Drążek, słuchajcie, robi teraz karierę i wystąpi, wyobraźcie sobie, w sobotę dwudziestego siódmego września na P G E Narodowym. To będzie wielka gwiazda z Zenkiem Martyniukiem, z Dodą tam wystąpi, chyba ze Steczkowską jeszcze. Same gwiazdy, słuchajcie, tej naszej nieszczęśliwej popkultury. Ja się, drodzy Państwo, zastanawiam, skąd się biorą te twory kulturowe. No ale wiadomo, skąd się biorą, drodzy Państwo. Z nastrojów społecznych się biorą. Ten twórca niejako spełnia oczekiwania tego tłumu, który tam zgromadzony na tym stadionie narodowym będzie tańczył, będzie śpiewał te wybitne piosenki Konstantego Drążka Pieniążka, który zrobił chyba karierę niebywałą, słuchajcie, ma y, wyświetleń tych swoich filmów więcej niż ABBA, Led Zeppelin, Black Sabbath, Jimi Hendrix razem wzięci. To już idzie w miliardy, to ja nawet nie chcę myśleć, co za chwilę będzie. Ale, drodzy Państwo, ta popelina promowana niegdyś przez Zenków, Martyniuków, te, te całe ścieki kulturowe, tworzące w pewnym sensie naszą scenę muzyczną, bo to, co kiedyś było grane w radiu na przykład, na listach przebojów, to, co kiedyś było puszczane w radiowej Trójce, te audycje, które prowadził przecież, czy to, prawda, Kaczkowski, czy to Mann, czy nawet Marek Niedźwiecki, to była muza, której się słuchało, to była muza, na której my byliśmy wychowywani, a myśmy wtedy byli nazywani tak, słuchajcie, bo tu mówię, nie chodzi mi dokładnie o to, że tam ta muzyka popularna to była zawsze muzyka popularna, ale były też subkultury, prawda, myśmy byli tam nazywani wtedy, pamiętam, szarpidruty, prawda, nazywano nas śmieciami, brudasy, wszarze. To wszystko, co złe, ale muzyka w tamtym czasie była dobra, słuchajcie. Ja tu nie będę oczywiście wspominał o tych wielkich, wybitnych zespołach, które oczywiście znamy, które podziwiamy. T S A to był wielki, naprawdę kapitalny zespół. Cytrus bym tutaj wspomniał, zapomniany polski zespół, słuchajcie. Takiego zespołu jak Cytrus to w ogóle na świecie chyba nie było absolutnie. Z taką muzyką. Marian Narkowicz po szkole muzycznej w ogóle, skrzypce, flet poprzeczny, pianino w ogóle, jakie kompozycje. A to się nie przebiło w ogóle nigdy. To się nigdy nie przebiło, yy, prawda, a taki zespół na przykład Defekt Mózgu, prawda, Szarpidruty, co to za zespół, jakie teksty mieli ludzie, jaki to był przekaz do ludzi.
Przekaz do ludzi kierowany. To nie było schlebianie, prawda, publiczności, przeciwnie. To było wzmacnianie publiczności poprzez pogłębioną refleksję, którą kiedyś dysponował taki szarpidrut właśnie, taki typ stojący w bramie, tam pijący jabola kupionego na Melinie za czternaście tysięcy. Tak to wyglądało. Taką mieli, taki mieli potencjał mentalny wtedy twórcy. Dzisiaj to jest popelina, pop, bo tu o popku też będziemy mówić, więc popelina, pop, popek, patus też się tutaj wkrada. No i dzisiaj mamy, drodzy Państwo, tego Konstantego Drążka Pieniążka, który, tu wspominam Państwu, też jest, jak wyczytałem, po szkole muzycznej, a więc jakieś wychowanie muzyczne ma, no te jego pioseneczki się sprzedają, no to nie są źle nagrane pioseneczki, one są melodyjne, wpadają w ucho, ale tutaj, drodzy Państwo, utwór z popkiem nagrany w przypadku pana Konstantego Drążka Pieniążka, prawda? Konstanty Drążek Pieniążek idealnie się rymuje, Popelina i Popek, prawda? To już mi się kojarzy jakieś patusiarstwo. Popek już nie jest teraz w szpitalu psychiatrycznym, był wcześniej na leczeniu, bo się bał, że go zamkną za to, co chciał zrobić tym pieskom, prawda, biednym tam. Wiecie, jak to wyglądało. Popek już się lansuje z tym pyskiem pokiereszowanym, jak nie, nie wiadomo co. I śpiewają razem z Konstantym Drążkiem taką piosenkę, Las Vegas się to nazywa. Chodź do mnie, rozpalmy ten ogień, chodź do mnie, ja już dłużej nie mogę. Figurę masz idealną. I tutaj śpiewa Popek, jesteś piękna, zabieram cię do nieba w Las Vegas, coś tam, coś tam. No teksty kapitalne, no idealne, żeby je promować na P G E Narodowym, a potem się dziwić, dlaczego to społeczeństwo jest takie głupie, prawda? Totalne, bo to jest elektorat już przyszły pod wybory dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, że przyjdzie Bęcwał, coś im tam naopowiada, coś im tam powie, prawda? I pójdą i będą głosować, będą się cieszyć, jak to jest szczęśliwie w naszym kraju żyć wspaniałym. A kiedyś przecież kultura muzyczna w kraju tworzona to była przede wszystkim kultura protestu. Protestu politycznego bardzo często, no nawet Kult o tym śpiewał, prawda? Protest polityczny, protest społeczny, protest kulturowy był bardzo często kiedyś zauważony, a dzisiaj to zastąpione jest śmietnikiem, byle się wylansować na tle grupy społecznej, czyli dostosować produkt do oczekiwań tej grupy, bo oni niczego nie oczekują już ci ludzie, oprócz słuchania tych pioseneczek, oni chcą słuchać tych pioseneczek, bo to są fajne. Tak są zrozpaczeni, słuchajcie, takim życie dało w kość, że już nie mają siły w ogóle na nic, tylko na taką tandetną rozrywkę i dewiację. I jest jeszcze inny przebój wielki, drodzy Państwo, Konstantego Drążka Pieniążka. Też go usłyszymy w sobotę na P G E Narodowym, bo to prawdopodobnie telewizja będzie transmitować, drodzy Państwo.
Tak mówiąc między nami, nic nie było między nami, a to jest fajna mami jak Jackie Chan. Coś w tym stylu. Tak mówiąc między nami, to jest bardzo fajna mami, ale nic nie było między nami. Wyobraźcie sobie głębię tego tekstu. Ile dziewczyn się zachwyci, że one są już fajne mami, prawda, takie fajna mami, taka ojojo, jaka to jest super ta mami, jeszcze się trzyma dobrze. Fajna mami, no ale nic nie było między nami. Wiele mami się ucieszy tutaj na pewno. No moja mami to się nie ucieszy z całą pewnością, ale takie teksty będą, drodzy Państwo, promowane, jak będą puszczone w telewizji, to jeszcze z naszych podatków transmisja będzie musiała zostać opłacona. No coś wspaniałego! Chwalmy Pana! Więc ja mówię, drodzy Państwo, no jest to upadek kultury totalny. Ale żebym był teraz uczciwy, drodzy Państwo, to jeszcze mam tutaj dla, dla Państwa pewną propozycję. Bo okazuje się, że mój syn, który też chodził do szkoły muzycznej, bo Król Pustkowia też grał kiedyś na instrumencie i razem z synem graliśmy nawet kiedyś sonaty Bacha w ogóle, co to się działo, jaka to kultura była wysoka. Chodził do szkoły muzycznej, zna nuty tam, prawda, potrafi komponować te swoje piosenki. Więc ja mówię, no trzeba to jakoś porównać, co robi ten mój syn, który ma dwadzieścia dwa lata teraz, rozpoczyna karierę w ogóle, tam ma y, naprawdę ambicje wielkie, być może on też wystąpi, słuchajcie, na P G E Narodowym. I teraz chciałbym Państwa zaprosić, bo pewnie znacie te utwory Konstantego Drążka, a jak nie, to można je posłuchać, ale chciałem Państwa zaprosić, żebyście porównali, co na przykład Popek robi, y, stary dziad, prawda, y, patus nieprzeciętny, co robi ten Konstanty Drążek, dużo starsi w ogóle ludzie od, ze dwa razy przynajmniej od y, tego gówniarza mojego syna, który ma dwadzieścia dwa lata. Ale chciałem Państwa zaprosić, bo on sobie też założył swój zespół, prawda, śpiewa rap, żebyście wysłuchali tego i porównali, jaki jest poziom tego, co on robi i czy to ma szansę w ogóle na przebicie się, drodzy Państwo. Ten utwór mojego syna znajdziecie tutaj podlinkowany na karcie u góry ekranu, to trwa to dwie minuty trzydzieści sekund, więc wpadnijcie, wysłuchajcie, ocencie to, czy to jest w ogóle, czy to zasługuje na uwagę, no i kwestie jakieś porównania, jaka jest muzyka, jakie są teksty u tego gówniarza i u tych starych dziadów, którzy dzisiaj robią kariery. To Państwu chciałem zaprezentować, nie w ramach tam jakiejś wielkiej promocji mojego dziecka, bo co tam sobie wypracuje, to osiągnie, no ale jak wam się spodoba, bo on już ma tych kompozycji dość dużo przygotowanych, robi sobie sam teledyski, wszystko sam opracowuje, cały mastering, prawda, i tak dalej. To jest kupa roboty dla jednego człowieka. Nie ma sztabu ludzi jak Konstanty Drążek i na pewno inne gwiazdy, więc mówię, tutaj pracy jest bardzo dużo. No ale jak wam się to spodoba na przykład i czy chcielibyście widzieć, co w przyszłości robi Leon L., bo mój syn się nazywa Leon, a stary mu wymyślił nazwę, słuchajcie, nawet tego jego Jednoosobowego póki co jeszcze zespołu Leon L. Więc jak wam się spodoba, chcecie wiedzieć co, yy, prawda, syn króla Pustkowia, bo to chyba już jest poniekąd jakiś gangsta rap, takie coś. Ja tam się nie znam, drodzy państwo, no ale nie wnikam. Teksty ma y, głębokie, dużo przemyśleń, tam, prawda, się zbiera, no doświadczeń przeróżnych w życiu, on o tym śpiewa, to sobie zobaczycie, jakie on ma teksty w ogóle, co tam się dzieje w tym, w tej muzyce u niego, a co się w ogóle będzie działo. No ale jak wam się spodoba, to yy, zobaczcie ten utwór, no to dajcie mu też suba przy tej okazji. Zobaczymy, jak jego kariera się będzie, yy, drodzy państwo, rozwijać.
Hejka, cześka. Mam dla was krótką zajawkę mojej muzy. Także lecimy. Mam dwadzieścia dwa lata, moja ksywka to Lionel, okropnie głodny sceny, byle bredni nie jadam, wiesz, tata mój jak Zeus, to dlatego rzucam piorunem, a gdyby nie te wersy, to bym dawno już powiesił się. Moim celem nie muzyka, muzyka to moje życie, jakiś debil rzuca gównem, a wy się przed nim płaszczycie. <laughs> Zostawię wam tylko tyle, chcecie więcej, to napiszę, a wy na mój kanał wbijcie. Pozdro.
No i żeby coś wypromować, drodzy państwo, no oczywiście, no to musi się zebrać tłum. Ten tłum musi pójść jak muchy, wiadomo do czego lgnąć, żeby coś zostało wypromowane, bo jeśli twórca przyjdzie i tak jak król Pustkowia rzuci światło na ludzkie zaciemnienie, prawda? Jeśli tak będzie, to twórca zostanie odrzucony. I to jest tak jak z tymi obrazami, które kiedyś tam były malowane przez tych wielkich mistrzów. Jak coś namalowali, jak coś wyrzeźbili, to wszyscy patrzyli tak. Wszyscy patrzyli, co to jest takiego, czemu to jest takie brzydkie, czemu to jest do nas niedopasowane, prawda? No ale ludzie nie rozumieją twórczych nastrojów w ogóle. No wyobraźcie sobie, że jak się pojawiła muzyka Mozarta, która dzisiaj jest bardzo popularna, przecież nie ma w tym nic niezwykłego, albo Bacha wcześniej, to jak ludzie usłyszeli barok, to nie wiedzieli <laughs> też, jak do tego podejść. Dzisiaj to już jest coś zwykłego, no ale dorównać Bachowi, Mozartowi, czy nawet Jimiemu Hendrixowi, to ja już nawet nie mówię. No chyba że ktoś myśli, że taki grajek, który tam bierze gitarę do ręki, jak ten baron, że on coś potrafi, no to jest człowiekiem naprawdę, yy, nie chcę używać brzydkiego słowa. Ale drodzy państwo, żeby już nie przeciągać, Konstanty Drążek, pieniążek, prawda, Popeczek, Patusia, Peczek się pojawia z Konstantym Drążkiem, to jest promowane tam wszystko, no i w kontrze do tego Leona L, który chce być wielką gwiazdą rapu w Polsce, ale taki rap z zasadami musi być, żadnego sprzedawania się, koniec, nie idziemy na układy z systemem, to ma być naprawdę twarde. No pewnie do czasu, aż dostanie pierwszą reklamę albo jakiś kontrakt. Zobaczymy. Także ten utwór, drodzy państwo, mojego syna oczywiście, polecam państwu, będzie na ekranach końcowych się pojawi. No i tutaj też link do kanału państwu zostawię, jak chcecie obserwować karierę mojego syna. Pozdrawiam państwa bardzo serdecznie. Hej!